Witam na kanale Klocki Kanał. W tym odcinku przygotowałem dla Was recenzję zestawu 75055 Imperialny Gwiezdny Niszczyciel z serii LEGO Star Wars. Film chciałem dedykować moim przyjaciołom i znajomym, od których otrzymałem ten właśnie zestaw jako prezent urodzinowo-imieninowy. Bardzo Wam kochani dziękuję. Idealnie trafiliście w mój gust i w moje zainteresowania. Zawsze byłem bardzo ciekaw, jak w wersji klockowej wypadnie... Mój ulubiony statek kosmiczny międzygalaktycznego imperium. Także jeszcze raz wielkie dzięki za fantastyczny prezent. Nie ma co dłużej przedłużać tego wstępu. Zapraszam do obejrzenia recenzji. Pudełko prezentuje się świetnie. Na jego przedniej stronie widzimy zdjęcie naszego zbudowanego modelu na tle przestrzeni kosmicznej. Jest na nim również Gwiazda Śmierci. Oraz jakaś planeta, a także widzimy, że nasz niszczyciel właśnie toczy z kimś bitwę. Zdjęcie jest bardzo klimatyczne i bardzo mi się podoba. Oprócz tego, na przedniej stronie opakowania jest logo Lego, nazwa serii czyli Star Wars, rysunek Darth Vadera, przedział wiekowy, numer zestawu, jego nazwa, a także zestawienie minifigurek, które znajdziemy w tym zestawie. Na drugiej stronie opakowania znajdziemy kolejne zdjęcia przedstawiające nasz model w innym ujęciu, a także pokazujące jego funkcje specjalne oraz elementy bawialnościowe. Na samych zdjęciach wygląda to wszystko bardzo ciekawie. Są tu jakieś stanowiska dowodzenia, komputery pokładowe, obsługa uzbrojenia pokładowego. Także zobaczymy później, jak to wszystko sprawdzi się w praktyce? Pudełko od góry prezentuje się tak, od spodu tak, z boku wygląda tak, a z drugiego boku tak. Tyle o samym opakowaniu. Czas zajrzeć do środka. No to otwieramy. Troszkę tu tego jest. Jeśli chodzi o torebki z klockami, to jest ich raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście. 14, 15, 16. Torebek z klockami, a także instrukcja podzielona na trzy części. Jakiś plakat oraz arkusz z naklejkami. Instrukcja została podzielona na trzy. Książeczki. Każda z nich ma około 80 stron i w jasny, czytelny i przejrzysty sposób prowadzi nas przez poszczególne kroki budowy. Plakat przedstawia jakąś bitwę w przestrzeni kosmicznej z udziałem imperialnego niszczyciela. Obrazek jest bardzo ładny i być może kiedyś Powieszę sobie ten plakat u mnie na ścianie. A po jego drugiej stronie znajduje się zestawienie niektórych wydanych dotychczas przez Lego minifigurek, wraz z ich nazwą oraz z numerem zestawu, w którym możemy je znaleźć. Oto arkusz z naklejkami. Nie ma ich dużo, ale i tak szkoda, że znowu musimy przyklejać naklejki do klocków. Ja tam wciąż wolę elementy z nadrukami. No ale trudno. Jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Przegląd elementów rozpoczynam od podstawowego budulca, z którego zbudujemy nasz niszczyciel, czyli od płytek szerokości 2 oraz 1 stud w kolorze jasno-szarym, ciemno-szarym oraz czarnym. Płytek jest w tym zestawie naprawdę bardzo dużo i są one we wszystkich dostępnych do tej pory długościach. To dobrze, bo ja bardzo lubię, kiedy klocki są różnorodne. W zestawie sporo jest również płytek o większych gabarytach oto i one. Nowością są tu dla mnie te płytki szerokości 3x3 3 study. Ja osobiście widzę je po raz pierwszy. No, fajny element. Zawsze będzie to jakaś nowość do mojej kolekcji. Kadłub naszego niszczyciela będzie pokryty takimi prostokątnymi, częściowo gładkimi płytkami oraz płytkami w kształcie klina, które otrzymujemy w różnych kolorach oraz kształtach. To są oczywiście standardowe elementy, które wszyscy dobrze znamy. Zestaw jest bogaty w elementy technikowe. To dobrze, bo to oznacza dużo mechanizmów, a co za tym idzie, to że nasz model będzie bogaty w funkcje specjalne. Oprócz tego widzicie tu kubkę z uchwytami, kubkę z trzymaczami, kubkę z elementami z wystającym bolcem, a także kubkę z elementami ruchomymi. Silniki naszego niszczyciela. Będą imitowane przez felgi samochodowe. Jest to bardzo ciekawy pomysł, i już teraz nie mogę się doczekać, jak te felgi, a w tym wypadku silniki będą wyglądały na zbudowanym modelu. Z ciekawszych elementów znalazłem tu jeszcze dwa klocki ze sprężynką, służące do oddawania strzałów, a także takie dwa, takie trzy niebiesko przezroczyste, koliste klocki. W zestawie znajdziemy również sporo skosików, elementów gładkich, grillów, brików, różnego rodzaju prowadniczek, groszków, elementów okrągłych oraz walcowych, a także klocków kątowych. Nowym elementem, z którym wiążę ogromne nadzieje, jest ten klocek, który od góry posiada study, a od spodu jest gładki. Wreszcie w moich mocach będę mógł wygładzić dolne powierzchnie moich modeli, które w tym momencie wyglądają w większości dość nieatrakcyjnie z powodu tych wypustek. A teraz po prostu od spodu przyczepimy te gładkie elementy i ładnie będziemy sobie mogli wygładzić całą powierzchnię. Super Żelego wreszcie wprowadziło tego typu elementy do swojej oferty. A tak wyglądają elementy składowe minifigurek wraz z ich akcesoriami. Na uwagę na pewno zasługuje tu ten element, który rewelacyjnie imituje hologram imperatora. Jak widać, do zestawu dołączono również rozdzielacz klocków. Nie ma co tu dłużej gadać, ja zabieram się za budowę naszego niszczyciela. Model jest już gotowy. Budowa zajmuje od dwóch do trzech godzin, a sam proces budowy jest skomplikowany, ale bardzo interesujący. Mnie na przykład bardzo ciekawiło, jak konstruktorzy LEGO rozwiążą problem łączenia tak dużej ilości elementów pod tak różnymi kątami. Cieszę się, że już wiem, jak to się robi. Budowa tego modelu to pouczające doświadczenie i pewnie wykorzystam niektóre użyte tu rozwiązania do moich mocy. Przegląd minifigurek rozpoczynam od dwóch identycznie wyglądających i uzbrojonych w blastery energetyczne szturmowców. Najpierw może obejrzyjcie sobie obie minifigurki z każdej ze stron. Jest tu co podziwiać. Bo nadruki na poszczególnych elementach wyglądają świetnie. Jak widać, naszym żołnierzom nadrukowano zarysy zbroi, pancerzy oraz pasów z akcesoriami. Wszystkie nadruki są tu bardzo wysokiej jakości, są bardzo szczegółowe i w zasadzie nie jestem w stanie Dopatrzeć się na nich, żadnych mankamentów. Oprócz tego, bardzo podobają mi się hełmy na tych minifigurkach. LEGO perfekcyjnie odwzorowało tu kształt oraz wszystkie detale hełmów filmowych szturmowców. Także naprawdę te hełmy rewelacyjnie wyglądają. Na minifigurkach Lego. Jeśli chodzi o główki naszych ludzików. To wyglądają tak. Z obu minifigów jestem bardzo zadowolony. I mam nadzieję, że kolejne figurki w tym zestawie też będą. Na tak wysokim poziomie. Kolejną figurką jest członek załogi naszego gwiezdnego niszczyciela. Figurka wygląda tak. Powiem szczerze, że z filmu nie bardzo pamiętam, czym zajmowali się ludzie ubrani w tego typu mundury na pokładzie niszczyciela. Natomiast, na potrzeby mojego zestawu, ja sobie założyłem, że ludzik ten będzie po prostu pilotem wykonującym polecenia dowódcy niszczyciela i będzie on odpowiedzialny za wykonywanie manewrów w przestrzeni kosmicznej. Nie wiem, ile jest w tym prawdy. Jeśli wiecie, czym zajmowała się załoga ubrana w tego typu mundury na filmie, to po prostu napiszcie mi o tym. W komentarzach. Dla mnie będzie to po prostu pilot. Mini figurce na nóżkach oraz na torsiku nadrukowano jasnoszary mundur. Dodatkowo figurkę wyposażono w ciemnoszarą czapeczkę oraz mały czarny blaster energetyczny. Sama figurka może nie jest. Aż tak efektowna jak dwa szturmowcy, ale przynajmniej jest ona bardzo przyzwoicie wykonana i bardzo ładnie imituje filmową załogę Gwiezdnego Niszczyciela. Przed Wami kolejny członek załogi Gwiezdnego Niszczyciela. Jeśli dobrze pamiętam niektóre sceny, z filmów z serii Gwiezdne Wojny, to żołnierze poubierani w tego typu mundury. Na filmie byli odpowiedzialni za obsługę uzbrojenia i komputerów pokładowych, a także pełnili oni funkcję uzbrojonych strażników na pokładzie niszczyciela. Figurka prezentuje się bardzo fajnie. Nadruki przedstawiają zarysy. Czarnego munduru, a samą figurkę uzbrojono w mały blaster energetyczny. Czyli podsumowując, mamy tutaj do czynienia z kolejnym przyzwoicie wykonanym minifigiem. Figurka numer 5 to imperialny oficer. Obejrzyjcie go sobie dokładnie. Ja od razu tego oficera mianowałem na dowódcę mojego gwiezdnego niszczyciela, który będzie wydawał rozkazy załodze. Figurka nosi ciemnoszarą czapeczkę oficerską oraz ciemnoszary mundur, na który nadrukowano medale, ordery oraz dystynkcje. Sama figurka, podobnie jak dwóch poprzednich członków załogi, prezentuje się bardzo przyzwoicie, więc tutaj również jestem z niej bardzo zadowolony. Przed Wami główny bohater tego zestawu, czyli Darf Vader. Obejrzyjcie go sobie dokładnie z każdej ze stron, chociaż może Najpierw pokażę wam, jak on się prezentuje bez hełmu oraz bez maski. Jak wszyscy dobrze wiemy, po wydarzeniach na planecie Mustafar i po pojedynku z Obiwanem Kenobim, dość mocno ucierpiała skóra Anakina Skywalker'a. Zapewne stąd ten dziwny beżowy kolor główki tej figurki. Bardzo mi się podobają. Te podkrążone i pełne nienawiści oczy świetnie wyszły. No, załóżmy może z powrotem hełm i maskę. Swoją drogą element ten prezentuje się rewelacyjnie. Lego perfekcyjnie odwzorowało kształt oraz wszystkie detale filmowego hełmu Darfa Vadera rewelacyjnie wyglądają również nadruki na minifigurce. Nadrukowano na nią pas, płaszcz oraz elementy zbroi. Wszystko jest tu bardzo szczegółowe. Na torsik nadrukowano nawet płytę kontrolującą, która reguluje i steruje funkcjami życiowymi i oddechowymi Darth'a Weidera. No, co tu dużo gadać? Detale są na poziomie mistrzowskim. Samą figurkę wyposażono dodatkowo w pelerynę oraz czerwony miecz świetny. Ja jestem tym minifigiem absolutnie zachwycony, i od tego momentu figurka ta staje się jedną z moich ulubionych figurek LEGO. Jakie do tej pory posiadam. Zanim przejdę do omawiania Niszczyciela, zobaczcie jeszcze, jak wszystkie minifigurki z tego zestawu prezentują się obok siebie. Dla mnie wyglądają świetnie. Omówienie Gwiezdnego Niszczyciela rozpoczynam od pokazania Wam jego kadłuba. Sam kadłub składa się z dwóch części: wewnętrznej oraz Zewnętrznej. Część wewnętrzna jest zbudowana głównie z elementów technikowych i stanowi szkielet tego modelu. Pokażę Wam ją później w dalszej części tej recenzji. A część zewnętrzną tworzą prostokątne oraz klinowe płytki, które składają się na poszycie tego modelu z zewnątrz wygląda to bardzo fajnie, chociaż niektóre osoby może irytować duża liczba widocznych studów na poszyciu kadłuba. No mnie na przykład to irytuje. Wolę kiedy te study są zaślepione małymi elementami gładkimi. Tutaj LEGO ewidentnie mogło użyć więcej tych częściowo gładkich płytek. Szkoda, że tak się nie stało, bo cierpią na tym wizualia. Ale myślę, że młodszym fanom klocków konstrukcyjnym te wystające study nie będą aż tak bardzo przeszkadzać. Wiem, że oni stawiają w modelach głównie na bawialność. Także zwracam się teraz do Was, młodsi fani klocków konstrukcyjnych. Nie traktujcie mojego zarzutu co do tych wystających studów jako jakiejś poważnej wady. Natomiast złego słowa nie mogę powiedzieć na temat jakości odwzorowania kształtu oraz geometrii filmowego niszczyciela. Tutaj wszystko wyszło praktycznie. Idealnie. Projektanci LEGO, pomimo skomplikowania konstrukcji, fenomenalnie odwzorowali kształt tego charakterystycznego ostrosupa z nadbudówką oraz mostka kapitańskiego w górnej części niszczyciela. Ja jestem tym modelem zachwycony, i gdyby nie te wystające study, to powiedziałbym, że jest on praktycznie idealny. Przed Wami prawa strona niszczyciela znajdziemy na niej cztery wieżyczki turbolaserowe oraz jedno działo jonowe. Działa turbolaserów możemy podnosić oraz opuszczać, a same wieżyczki są obrotowe. Możemy je obracać za pomocą tego tutaj popychacza. Mechanizm sprawdza się świetnie. Działo jonowe w zasadzie składa się tylko i wyłącznie z klocka ze sprężynką. Jest to proste rozwiązanie, ale dzięki temu oddawanie strzałów jest bardzo proste. Wszystko świetnie się tu prezentuje i myślę, że. Bardzo dobrze sprawdza się podczas zabawy. Lewa strona niszczyciela jest identyczna jak strona prawa. Z tyłu widzimy trzy główne oraz cztery pomocnicze silniki jonowe połączenie szarych felk samochodowych i tych okrągłych, przeźroczysto niebieskich elementów. Dało finalnie fantastyczny efekt wizualny. Oprócz samych silników w tylnej części niszczyciela, jest również ukryte działo jonowe, z którego możemy strzelać po podniesieniu tej klapki. Bardzo pomysłowo i szczegółowo zaprojektowano mostek kapitański. Nie jest on, co prawda, w skali minifigurek, bo żadna z nich do środka się po prostu nie zmieści, ale za to sam mostek bardzo ładnie odwzorowuje kształty oraz geometrię filmowego mostku kapitańskiego. A poza tym zawiera on na sobie kilka detali, które są związane bezpośrednio. Z fabułą filmu Gwiezdne Wojny. No i tutaj na przykład znajdziemy dwa generatory osłon oraz element z naklejką. Ta naklejka imituje szyby. I bodajże na szóstym epizodzie było tak, że jeden z pilotów rebelii zniszczył najpierw te dwa generatory osłon, i to spowodowało, że. Cały niszczyciel był bardzo podatny na uszkodzenia, i ten sam pilot później strzelił kilka razy przez szyby, i cały niszczyciel uległ zniszczeniu. Ja bardzo lubię, jak Lego na swoich modelach umieszcza takie filmowe smaczki, dlatego z konstrukcji mostka jestem bardzo zadowolony. Od spodu nasz niszczyciel wygląda tak. Nasz model zaopatrzono w fajne i bardzo praktyczne rozwiązanie służące do jego transportu i podnoszenia. Zobaczcie, w kadłubie ukryty jest specjalny uchwyt, dzięki któremu możemy wprosty i bezpieczny sposób podnieść oraz przetransportować nasz niszczyciel w inne miejsce. Powiem szczerze, że nie wiem, jak konstrukcja tego uchwytu zniesie trudy ostrej, dziecięcej zabawy, ale samo umieszczenie takiego udogodnienia transportowego na modelu uważam za świetny, Pomysł. Czas zobaczyć jak nasz niszczyciel wygląda od środka. Zdejmijmy najpierw jego nadbudówkę. Teraz otwórzmy obie ściany kadłuba. Przed Wami wnętrze tego wspaniałego modelu, czyli jego szkielet oraz dwa. Pomieszczenia. Zaczynamy od tego na przodzie. Umieściłem w nim dwóch członków załogi, pilota oraz gościa odpowiedzialnego za obsługę uzbrojenia pokładowego. Samo pomieszczenie prezentuje się całkiem nieźle, ale od razu mogę wam powiedzieć, że szału nie ma. No, przyznaję, że jest tu sporo ładnie wyglądających paneli komputerowych. Na przykład tutaj są dwa, tutaj są kolejne dwa. Na tej ścianie widzimy panele w ilości trzech. Po drugiej stronie ściany są takie same panele w ilości czterech. Ładnie to wygląda, ale w samym pomieszczeniu ewidentnie brakuje mi jakichś dźwigni i wajch, którymi pilot i gość odpowiedzialny za uzbrojenie mogliby sterować niszczycielem i aparaturą pokładową. Drugie pomieszczenie to centrum dowodzenia niszczycielem, dlatego umieściłem tu kapitana Darfa Weidera oraz dwóch szturmowców pełniących funkcję strażników. Obejrzyjcie sobie dokładnie to centrum z każdej ze stron. Podobnie jak w pomieszczeniu numer jeden. Jest tu całkiem sporo fajnie wyglądających paneli komputerowych, tutaj oraz tutaj. Oprócz nich znajdziemy tu jeszcze hologram wyświetlający postać imperatora. Imperator zapewne w ten sposób przekazuje kapitanowi niszczyciela Idarfowi Weiderowi najnowsze rozkazy. Obok hologramu jest kolejny panel monitorujący pracę tego statku kosmicznego. No tu są wyświetlane jakieś schematy oraz dane dotyczące samego niszczyciela. A w drugiej części pomieszczenia znajduje się jeszcze jedno urządzenie, które, powiem szczerze, nie mam zielonego pojęcia do czego służy. Chodzi mi o to coś. Jeśli wiecie, co to jest albo jaką pełni na tym modelu funkcję, to napiszcie mi o tym w komentarzach. No, ja powoli będę już kończył tą recenzję, dlatego zapraszam na krótkie. Podsumowanie. Czas na krótkie podsumowanie. Zestaw 75055 Imperialny Gwiezdny Niszczyciel to zestaw jak najbardziej udany. Łączy w sobie wszystko, co uwielbiam w klockach konstrukcyjnych. Jest tu ciekawa konstrukcja, świetne elementy, ciekawe figurki i mnóstwo nowych rozwiązań konstrukcyjnych. Set nadaje się i do zabawy. I do postawienia sobie na półce jako element dekoracyjny. Gorąco go polecam. Ja się już dziś żegnam, do następnego filmu, cześć.